Cześć, witajcie, jestem MCkubaterx, a to jest drugi, przepraszam, odcinek z serii Gry przegladarkowe. Więc może zacznijmy już grę. Adventure Fun, Adventure Fun, Adventure. Tak, play. Ja w tym przypadku będę strzałkami grał. W tej grze gra się w tenisa, tak. Strzałką w dół się... O kurczę, ja w tej grze jestem nowy. W ogóle nie grałem przed odcinkiem, żeby spróbować. Wiem tylko, że przy strzałką w dół się uderza, strzałką w górę się skacze, w lewo, w prawo to chyba jest jasne, tak? I tak, właśnie. Ten odcinek, nie wiem, będzie miał tak gdzieś 5-10 minut. I tak. Mam nadzieję, że nie widać mojej myszki, bo już jestem na to uczulony po tym odcinku z Harvest Moon. Tak. Przed tym odcinkiem powinniście ujrzeć odcinki informacyjne. O! O! I tam macie wyjaśnienie, czemu nie było tak długo filmów. I za to też was z góry, kurczę, przepraszam. Nie! A! Kurczę. Ciężko to zauważyć. Właśnie. Tego się nie da. Przepraszam, jakby przeglądarka była za głośno. Wiem, że już w piłce nożnej głowami tak była za głośno. No. O kurczę, przegraliśmy. To jeszcze raz. Dopiero półtorej minuty nagrywamy. I zaraz po tym meczyku sobie zobaczymy tryb... Jak to tam był? Nie Adventure, tylko ten drugi. Tak. O! To nie odbił? O kurczę. Właśnie to jest fajne, że można też dołem odbijać właśnie. Tak samo, tylko że jak lotka jest chyba poniżej siatki, to odbijamy dołem wtedy. Tak, o kurczę. W ogóle nie skaczę. Właśnie, dlatego. I tak, pomyliłem się w tamtym odcinku, że będzie seria z piłki nożnej głowami, bo nie będzie, bo to by było głupie. Bo teraz wchodzę po tygodniu, bo chciałem nakręcić z tego odcinek i mi się mój save usunął. Gdzie i tak chciałem zrobić nowy, ale jakby tak było jak z Harvest Moon, to już nie chce mi się kręcić. I tak, <clears throat> w odcinku informacyjnym również będziecie widzieli mój nowy sprzęt. Znowu przegraliśmy. Czyli mnie... No. Kurczę. Mniej więcej to jest nowa myszka, Razer, Deadader. O kurczę, co to jest? O! Kurczę. O kurczę. Ops. Nie no, co to jest w ogóle?
Co to ma być? Aha. Na tym to polega. Teraz nie wiem, czemu mi trochę laguje. Tak. Dokończymy ten mecz jakoś z tymi dwoma punktami i przechodzimy w tamten tryb, bo również kręcę na laptopie, bo z netbookiem mi się coś stało i mi się zepsuł, tak. No nie zepsuł, ale bardzo wolno chodzi, znaczy. Tak, i zaczynamy ten tryb Advance, tak? Dobrze chyba czytam. Do 7 punktów i startujemy. Wiecie co, to jest nudne. Piszcie mi, <clears throat> czy będziecie chcieli serię z Minecrafta. Może będzie, może. Jeżeli uda mi się to wszystko ogarnąć. No. I żeby mi to nie lagowało, tak? Bo w końcu nagrywam na laptopie. I piszcie też, czy byście chcieli serię z Margonem, bo mogę też nagrywać, to nie jest dla mnie problem. A to jest takie... Na pewno będzie z tej gry gameplay. No, gameplay takie... Nie gameplay tyle, co odcinek z gier przeglądarkowych, tak? I o kurczę. No. O, dobrze. Nie, nie da się dwa razy zrobić. Szkoda. Wygramy to. To będzie mój pierwszy mecz wygrany w tej grze. O, pamiętam, grałem w tą grę, jak byłem mały. Tak. Jeszcze jeden punkt. Ciśniesz. Ciśniesz, jest! Dobra. Next. O! To o to w tym chodzi. Dobrze. Czyli to nie jest aż takie, jak myślałem. A! Kurczę. Teraz spróbuję odbić w locie. O! Brawo ja, kurde. Tak. I przepraszam, jak nie będę nic mówił, ale tak jak mówiłem, dopiero zaczynam. Na moim poprzednim kanale robiłem tylko slajdy i były dwa odcinki z CS-a. Tak. I nie wiem, jakby mi League of Legends chodził przy nagrywaniu. I możliwe, że właśnie będzie.
Jak mi będzie dobrze chodziło. <clears throat> Więc ja bym chciał to nagrywać, bo to jest fajna gra, tylko że zabiera bardzo dużo czasu. Będą z tego długie odcinki. Dobrze, że sobie limit zdjąłem. Nie, zdjąłem to ale limit? Nie wiem. Nieważne w każdym razie. Next round. Tak. Little Tommy chyba. Czy nie przeczytałem do końca. Nie zdążyłem. Ops, chyba widać było myszkę. Przepraszam, ale ja mam tak, że po prostu zjeżdżam na bok, a Camtages. Nie wiem, jak ustawić w ogóle Frapsa, tak żeby mi nagrywał przeglądarkę. I muszę nagrywać Camtages. <coughs> Przepraszam. Kurczę. Tak, po tym meczu już kończymy, bo to nie ma się co oszukiwać, to jest nudna gra. Tylko kręcę, bo dawno nie kręciłem. Kurczę. A! Przegrywamy. Dobrze. Tak. Przepraszam też, jakby było słychać w tle mojego psa, ponieważ bawi się w moim pokoju i nie mam jak go wygonić. Dobrze, a więc next round. Może jeszcze to? To będzie już ostatni. O kurczę, mecz. Bo to pewnie przegramy. Właśnie. Przegramy to. Ma jakąś piramidę na głowie, co on, Aztek jest? Nie, to nie miało sensu, przepraszam. O! No właśnie. Tak, i jakby w tle też było widać Steama, to też z góry, o kurczę. Przepraszam was za to, ale po prostu tak, a więc o, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, szerujcie i tweetujcie. Cześć!